Prezentacja stoisk zawodowych, porady i oferta przedsiębiorców i instytucji, pokaz pierwszej pomocy, część artystyczna, loteria fantowa i możliwość sprawdzenia swoich sił na stoiskach zawodowych. Zespół Szkół nr 4 zorganizował Dzień Zawodowca od rzemieślnika do technika. Szkolnictwo zawodowe przeżywa swój renesans. Coraz więcej osób jest gotowych, by edukację ponadpodstawową zakończyć z zawodem w ręku. Dzień Zawodowca, organizowany pod patronatem marszałka województwa wielkopolskiego i prezydenta miasta Leszna, to wydarzenie, które nie tylko otwiera drzwi do różnorodnych dziedzin zawodowych, ale też zachęca do odkrywania pasji i rozwijania umiejętności. Pozwala zapoznać się zarówno z oferowanymi kierunkami technicznymi, jak i zawodami, w których można po nich pracować, i firmami oferującymi zatrudnienie. W organizację włączyli się Urząd Miasta, Wielkopolska Izba Rzemieślnicza, Cechy Rzemiosł Różnych, Centrum Wsparcia Rzemiosła, Kształcenia Dualnego i Zawodowego oraz Centrum Doskonalenia Nauczycieli.